No i zaczynamy pierwsze starcie.
Sędzia Łuk- Łukasz Bosacki tak, daje znak zawodnikom i zaczynamy grappling time na gali Solo Combat Federation. Widzimy na razie łapią się w uchwycie obaj zawodnicy. Wcale bym się nie dziwił, gdyby Szuli poszukał teraz Imanari Rolla i wkręcenia się po nóżkę Kornika. Na razie troszkę postraszył tutaj reprezentanta Silesian Cage Club.
Spokojnie obaj panowie na razie, póki co żaden boi się zaryzykować.
Kornik w swoich zawodowych występach w M M A siedem razy poddawał swoich rywali, ale też pięć razy był poddawany. Z kolei Szuli wygrywał pięć razy przez poddanie, a tylko raz był poddawany, poddawał go tylko Mateusz Gamrot Amerykanom. Natomiast Szuli skrętówką między innymi poddawał Kamila Szymuszowskiego, który dzisiaj zawalczy tutaj w main evencie gali Solo Combat numer cztery. Na razie to są tak bardziej szachy, obaj zawodnicy uważnie, żeby nie popełnić błędu, żeby nie wpakować się w jakąś technikę i cały czas uchwyt. Nie było jeszcze próby sprowadzenia tak naprawdę.
A jednak.
Idzie Szuli po sprowadzenie, ale ładnie wybronił to Kornik. Znowu czekamy na akcję z jednej, z drugiej strony obniżył pozycję Kornik. Próba znowu zejścia Grzegorza Szulakowskiego, ale znowu czujnie Artur Kornik-Sowiński nie dał się sprowadzić.
Pójście po nogę.
Po sprowadzenie za jedną nogę idzie Szuli i udało mu się sprowadzić Kornika, ale ten błyskawicznie wrócił do stójki. Wydawało się, że być może gdzieś tam otworzy sobie drogę do pójścia po nogę Grzegorz Szulakowski.
I ponowne sprowadzenie i tym razem...
Od...
A nie dają się chłopaki obalić nawzajem.
Tak, no obaj prezentują wysoki poziom, jeżeli chodzi o M M A, ale również o grappling. Tutaj widzimy, jest taka trochę siłowa praca.
Czy jeszcze raz Szuli pójdzie po sprowadzenie? Póki co nie. Przyznam szczerze, że jestem zaskoczony. Spodziewałem się tutaj jakiejś wkrętki po nogę ze stójki. Teraz trochę klinczu pod siatką. Ma już zapiętą klamrę Szuli, ale dobrze, szeroko na nogach Kornik próbuje to wszystko wybronić. No i trochę nam mija już powoli ta jedna runda, która trwa tylko pięć minut.
Oj.
Wciągnął teraz Szuli Kornika, ale Kornik znowu niczym rażony piorunem wrócił do stójki. Nie chce się tutaj pakować w tą grę, którą chce narzucić Szuli. I znowu chwila takiej taktycznej gry z jednej, z drugiej strony. Szuli po kolejne sprowadzenie i udało się teraz wyegzekwować sprowadzenie.
Kolejny raz i tym razem się udało.
Półgardę ma Grzegorz Szulakowski.
Pamiętajmy, tutaj nie ma punktów, tutaj liczy się tylko poddanie albo remis.
Tak jest. Minut.
Ta minuta do końca walki.
Tak jest. No ma szansę teraz popracować sobie tutaj Szuli nad przejściem pozycji. Już próbuje uwolnić prawą nogę, ale Kornik wykorzystuje siatkę do sweepa. No cały czas Szuli z góry. Próbował Kornik sweepować, ale nic z tego nie wyszło. Mamy półgardę, nie uwolnił prawej nogi Grzesiu.
Trzyma tą rękę. Pytanie, co będzie próbował robić Szuli? Jakie, jakie technikę wykona?
No tutaj czas trochę ucieka. Może zabraknąć tych minut, żeby dokończyć tą walkę, żeby zakończyć ją przed czasem.
dwadzieścia sekund do końca tego pojedynku.
No stuka sędzia, próbuje iść po balachę Szuli.
Ostatnie dziesięć sekund.
Czy uda mu się coś wyciągnąć? Trzyma mocno Kornik.
I niestety.
Koniec. Wydaje mi się, że <laughs> będziemy mieli remis. Tak to zostanie ogłoszone. Aczko...
Brakowało tych pięciu dodatkowych minut, żeby zobaczyć tutaj coś większego.
Aczkol... Aczkolwiek trzeba przyznać, że no dominacja była po stronie Szuliego jednak w, tych ostatnim, w tym ostatnim aspekcie tego pojedynku.
Dokładnie tak, ale tak przypominam, niestety ta dominacja nie miała przy werdykcie żadnego znaczenia.
A puchary wręczy właściciel Eat Be Fit Catering.
Jako że walka nie była punktowana i żaden z zawodników nie wygrał przed czasem, no to słuchajcie, mamy remis. Wielkie brawa! Grzegorz Szuli Szulakowski!